To, to, to był pierwszy mecz po, właśnie po tej dłuższej przerwie i e, na pewno był to <laughs> mecz bardzo, e, o bardzo dużym tempie i, i oba zespoły dużo biegały i no w każdym razie na tym się koncentrujemy, żeby teraz wrócić do tego, co było i, i żeby grać z dnia na dzień lepiej.
Materiał z tego meczu mamy. Pracujemy w tygodniu, będziemy się prezentować, tym bardziej, że jest to starcie przed Mam nadzieję, że
No to jakiego tempa się spodziewasz w środę w meczu z Warmią?
Olafsson
Warmia jest na ostatnim miejscu. Mnie to osobiście bardzo, bardzo dziwi i no nie spodziewałem się naprawdę przed sezonem, no, no w życiu nie przypuszczał, że, że Warmia będzie tak słabo się prezentować. Życzę, ży, życzę zespołowi z Olsztyna, żeby się, się utrzymał.
No właśnie, bo serce boli, bo to, że tak powiem, twoja drużyna pierwsza.
No jakiś tam sentyment zawsze jest, wiadomo, nie? Miło zawsze było jechać na, na, jest jechać na ligę do, do, do rodzinnego miasta, gdzie się urodziłem. No ale, ale jutro nie będę o tym myślał, tylko o tym, żeby grać jak najlepiej i, i żeby, żebyśmy wygrali ten mecz. Bo wiadomo, że czeka nas weekend trochę inny kaliber.
Mecz w Kwidzynie pokazał, że, że jeszcze się nie swoje ze sobą czujecie. Każdy trenował gdzie indziej i, no i trening chyba wspólny to jest to, co wam w tych pierwszych dniach po Mistrzostwach Europy było najbardziej potrzebne.
No na pewno.
Patrząc na skład, na tej pozycjach kilku jest, bo jest Niemczyk i, i, i Łyżwa, więc jest kilku zawodników, którzy na tej pozycji no, gotowo grają w tym sezonie.
Kilka, kilka treningów, czy każdy kolejny powoduje to, że, że wracamy na, na swoje, swoje tory. To tam, gdzie skończyliśmy w grudniu. Myślę, że z treningu na trening, z meczu na mecz powinno być coraz lepiej, bo widać było w niektórych elementach, że jednak ta półtora miesięczna przerwa dawała się we znaki.
I trzeba w przypadku młodego człowieka, jeżeli jeszcze nie jest na takim poziomie, każdy chciałby sobie wyobrazić, sam na pewno najważniejsze, żeby jak najwięcej czasu przebywał na boisku.
Kwidzyn wam postawił jakieś tam, powiedzmy, warunki.
Czas pokaże, czy, czy tam będzie miał swoje.
Jutro no, chyba nie będzie aż tak, tak dużo wysiłku potrzeba do, do wygranej, no ale w perspektywie ten mecz w Veszprem, na który już musicie formę odpowiednio zbudować.
Minus, no, trudno powiedzieć, trudno dać określić odległość.
No na pewno jutrzejszy, jutrzejszy mecz będzie takim ważnym meczem dla nas, bo to kolejne, kolejne spotkanie, w którym po, po tej przerwie musimy, musimy się zgrywać i prezentować się coraz, coraz lepiej i, i z pełnym zaangażowaniem, bo w sobotę czeka nas zupełnie inne spotkanie.
Na pewno mają swoje problemy, trochę patrząc na papier, jednak sporo kontuzji, skład przekrzywiony, w tej chwili no, odejście tak Żółtaka, na pewno ważnym zawodnikiem, głównym obrońcą. Nie wiem, jak z tym sobie radzi trener, czy potencjalnie to nie jest, nie jest tym, co, czym się
Po dwóch miesiącach znowu zagracie w Kielcach, to chyba będzie największe wydarzenie, bo
No na pewno.
zajmujemy.
dawno żeście się nie widzieli z kibicami, kibice się na pewno za wami stęsknili.
No, pod koniec tych rozgrywek punktów trochę zespół ugrał, wygrywając między innymi z Płockiem, trudne zawody.
No na pewno będzie fajnie znowu zaprezentować się po przerwie przed własną publicznością, usłyszeć swój doping.
Natomiast teraz, tak jak było widać w tym pierwszym spotkaniu, no, chęci były spore, ale gdzieś jednak pomysłów kilka. Jeżeli realizujesz jedno zadanie, jeżeli jest kilka pomysłów, to nie zawsze to pcha cię do przodu dobrze. Myślę, że jutrzejszy mecz z Olsztynem na pewno będzie dobrym dla nas przygotowaniem. Miejsce w tabeli przeciwnika świadczy o tym, że jesteśmy na pewno sporym faworytem.
Wynik ostatnich spotkań ligowych, nasza wygrana na wyjeździe, ich przegrana w domu daje oczywiście sporo takich jakby prognoz meczowych, ale to jest sport, więc zakładamy bardziej, że nam jest potrzebne zwycięstwo. Tym bardziej, że następnego dnia po, po, po lekkim jakimś treningu wsiadamy w autobus i jedziemy już do Veszprem. Także czeka nas, myślę, ten maraton lutowy. Tego grania bardzo dużo i myślę, że zadania bardzo trudne.
Rastko Stojkowicz na boisku czy pod pierzyną jeszcze?
Nie, nie, Rastko już wczoraj brał udział w treningu, miał cztery dni przerwy, tak jak według zaleceń lekarza, zapalenie oskrzeli. Olafsson myślę, że już też raczej dzisiaj w treningu normalnie. Wczoraj brał normalne zajęcia. I Tomek Rosiński, który dzisiaj jest na badaniach. Mam nadzieję, że to już ostatnich, według prognozy lekarzy, że dzisiaj będzie miał ściągniętą tą osłonę, którą miał. I mam nadzieję, że już od jutra zacznie łapać piłkę.